Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem Tasaka i dzisiaj ze mną
Kornat siema.
Siemano. Postanowiłem, że nagram sobie z Kornatem jeszcze jeden odcinek i przed chwilą Vigro przelał mi pięć tysięcy na konto.
Ja też jestem.
Co? Co?
Co, co, co to za czat?
Co to miało być?
Może pomylił się.
Ej stary, on mi przelał pięć tysięcy.
To tak jak zbiegałeś na L G, ktoś ci przelał trzy.
Pięć... Pięć patyków mi przelał. Ja... Nie, czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, ja muszę się zatrzymać, ja mam oczopląs chyba.
<laughs> A tu pięć euro, uuu.
LOL. O cholera. Dobra, mniejsza z tym, nie, nie, dobra, nie robimy tego dla pieniędzy.
O ja nie.
Tasaka, uspokój się.
Zaraz spokojnie. A tu zaraz wypadek.
W dzisiejszym, odci- w dzisiejszym odcinku postanowiliśmy, że pokażemy wam, jak zmieniła się, e, zmieniła się sytuacja związana z organizacjami.
Coś. Tak, już nie trzeba pisać na forum y, postu i w ogóle miesiąc czekać.
Dokładnie, teraz to już możemy wejść, jak macie hajs, kliknąć tak, wymyślić nazwę i tyle. Zaraz wam to ogólnie pokażemy. No i jedziemy do L V.
Tak.
I ogólnie, i ogólnie ten, ten człowiek, czyli jak on ma?
Do L V.
Devigro, Devigro przelał mi przed chwilą pięć tysięcy i powiedział, że ma dla mnie jeszcze jeden prezent, więc jedziemy zobaczyć.
A no w L V?
Mhm, dokładnie.
Mm. Pewnie ci da jakieś auto, mówię ci.
Mówisz mi?
Jestem wróżbitą Maciejem, spokojnie.
Nie wiem, ja, by, ja, ja bym się cieszył nad Sperneo, nie? Bo że,
Ja bym się cieszył nawet z Manany.
wiesz, jakie to są takie małe pierdoły, nie? Ale jeżeli ktoś do ciebie pisze, że na przykład y, chodź, dam ci tam prezent, nie? Jedziesz, jedziesz, u, co to będzie, nie?
No.
I od razu masz y, zaproszenie, że czy chcesz kupić auto za tam za, za dwieście euro, dwieście centów, czy coś takiego, że, że wiesz, że za podatek, nie?
Mhm.
No i kupujesz go i tym on ci potem oddaje ten podatek, to, to po prostu jest wow. Hardcore.
Nie wiem, nie, nie, ja, ja jeszcze tak nie miałem.
Biedaku.
Ale zawsze możecie napisać.
Zawsze możecie mu coś dać.
O, o, Kogiel.
O, tutaj, o, takie, takie rzeczy, takie place'y.
To, to, to był mój.
Twój?
Udostępniłem do gangu. Znaczy to...
Kropa?
<laughs> Tak.
No i ogólnie... Słuchaj...
Ups.
<laughs> <laughs>
Yy, yy, nie mów, że kliknąłeś F.
Ym, Tasaka otrzymał zakaz prowadzenia pojazdów
Co?
z- za dwa dni. <laughs> Jazda pod prąd.
Co ty gadasz? O luju!
Siemano. Dobra. Yy, dobra, niech sobie biega.
Ej, biega tu ten admin, Nightmare. Biega tu.
Ogólnie nie mam prawka, więc musimy tam dobiec na piechotę.
O. Albo ktoś będzie miły i nas premialem podwiezie.
No niestety, mam nadzieję, że ktoś się tutaj zatrzyma. A jak nie, no to <laughs> niestety będziemy musieli e, zrobić jakieś cięcie czy cokolwiek, ale jeszcze nie róbmy. E, Zostałem masa, mas, mas, masę spamu. Napiszę do Devigro.
Ktoś idzie! A nie, dobra, to jakiś zasa.
No, w ogóle wywaliłem z serwera, co to ma być?
Co? Naseka?
Znaczy, what the f...
Ej, teraz piszą ha ha ha, tasaka, ten...
Yeah.
Usunęło się?
Nie. Zostałeś wyrzucony, nie biegamy po drodze.
Ej, to ja też zaraz zostanę.
Pozdro. O tym lepiej, będę bliżej, będę bliżej, będę w urzędzie od razu.
Ej, ale to jest chamstwo, bo ja...
Ale chamstwo!
Ej, ja nie, ja, ja nie zostałem wyrzucony.
Ja, ale to... Utracono połączenie z serwerem.
Ale przecież ja ten... Ja w tym samym momencie biegałem. O, o co chodzi?
Ja nie wiem. Wszyscy przeciwko mnie!
Bo co, bo, bo co, bo wrócił?
Bo co, bo co, bo co, bo, bo, bo wam nabijam wyświetlenia? Bo co?
Bo zarabiam na tym hajs?
No bo zarabiam na was hajs?
Bo co, bo jestem rudy? Znaczy ten...
Życie. Ej. Ej, nie jest.
No nie, może pod słońce, no.
No. A więc okej, tak właśnie wygląda e, rzeczy.
Typowy dzień.
Typowy dzień C J.
Siema.
Siemano, siemano. Tylko że jak y, piszecie reporta, nie? Na kogoś, że ktoś jeździ pod prąd, y, jeździ, wjeżdża w was samochodem, czy inne rzeczy, to admini siedzą.
Mają to w dupie.
O, to, to miniemy, to miniemy, to miniemy, to miniemy i tak.
Czekaj, tasaka. Puf, je, ban.
Pa. No, jak widzieliście, w ciągu dwóch minut dostałem prawko na dwa dni i dodatkowo kika za to, że biegałem po drodze.
Kika.
A jak kolesie biegają po autach, to, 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 to można robić, tylko nie możecie biegać po drodze, bo jak biegacie po drodze, to wtedy może was przejechać samochód.
Albo wy samochód. To...
No dokładnie, albo admin po prostu z gaśnicą.
Co?
I tyle. No ale spokojnie, mi to, ja tam mam to gdzieś tak naprawdę, no bo będę szczery i zrobimy odcinek do końca.
Tak, tak.
Co nie? Gdzie ty jesteś tak w ogóle?
Biegnę. <laughs> Biegnę, no.
Biegniesz?
Dobra, muszę napisać do Debigro.
Podjedź, bo zabrali mi auto. Ja myślałem, że ty F kliknąłeś, nie? I... Ale patrzę, stoisz, a tak to by się turlał, no to...
Lol.
Mm.
Lol. Co za typy. Nie grajcie na tym serwerze, bo to się nie opyla.
Lol. Właśnie widzę, jak wszystkie... A nie, dobra, nie.
Lol. O, zobaczcie. Aha, a, no dobra, nie będę na ciebie czekał, bez sensu.
Ej, Nightmare tutaj chodzi. Ten, co ci zabrał prawko.
Oj tam. Tylko dwa dni.
Za dziesięć minut.
Zostało się gorsze.
Apelka.
LOL, on mi chce Bobcata dać.
A.
Zarąbiście, bierę. Musisz być w urzędzie wraz ze sprzedawcą, aby dokonać zakupu pojazdu.
Ja już tam biegnę. Czekaj.
Lol, nie mogę? Kup pojazd dwieście pięćdziesiąt siedem osiemdziesiąt.
Musisz być w tym niebieskim kółeczku.
Zakupiłem pojazd.
Nie, podjedź. A nie, zapomniałem, nie masz prawka.
W ogóle pozdrawiamy Wigra.
Ej, to co my tu będziemy? A, dobra, mieliśmy to pokazać.
Dobra. Gdzie jesteś?
Już, czekaj, czekaj, jestem koło Kaliguli.
Kaliguli, Boże, przecież to jest daleko.
Jak? To... No zaraz będę, spokojnie.
Ogólnie zobaczcie. Rejestracja, modyfikacja organizacji. Cały, cała informacja, regulamin, korzystanie i inne pierdoły. Jak widzicie, naprawdę masa rzeczy. <laughs> No nieźle. Przeczytajcie sobie ogólnie tutaj ten, ten cały regulamin, bo słuchajcie, bardzo śmieszna rzecz. Zabronione nazwy organizacji, nazwy rank promujących <laughs> narkotyki, rasizm, nazwy wulgarne.
U.
Nazwy bardzo podobne do istniejącej już organizacji, takie nazwy zmienione w administracji.
Aha.
Aha, no tu sobie ob-, obczykajcie. Lista organizacji. O, ale fajnie, zrobili nawet ten, listę organizacji na serwerze.
Mhm.
Czaisz?
No.
Ciekawe, przyjdziesz, zobaczysz.
Sorry, sorry, ja nie mam takich znajomości i mnie nie podwiezie każdy.
Pełno organizacji. Ale mnie nie podwiózł, ja dostałem kika, yo.
No wiem, ale no. I tak, i tak zaraz by cię ktoś podwiózł.
Rejestracja. Ile S M S kosztuje?
dwanaście złotych bodajże.
A nie wiem. dwanaście złotych, czyli dziesięć tysięcy euro to dwanaście złotych w realu.
Ale nie wiem, czy to tak, taki przelicznik ma być.
Coś ty!
Dwa, co?
dwadzieścia złotych.
Na V pisali kiedyś? Znaczy kiedyś.
Ja, kumajcie, jakie zdzierstwo.
No, lekkie.
<laughs> Hardkorowe, ej, słuchajcie, taki poważny odcinek teraz robimy, bo sobie ogarniemy, o co tu w ogóle chodzi, ale
Czekaj, taka poważna muzyka. Dom, dom, do, dom, dom, dom.
poważna muzyka.
Gdzie ty jesteś? A, tu jesteś.
dwadzieścia zyla.
O, jakie małe to kółeczko. A, widzicie?
Oh my god.
Przeczytajcie sobie.
Ło, liczba członków. Ej, dużo jest już, już tych gangów.
Ej, on mi chce coś jeszcze selnąć? Co tu się dzieje, proszę państwa?
dwadzieścia złotych.
Ej, on mi mesę jeszcze sela.
Spytaj się, czy na offroadach.
Ej, nie, ja mu muszę hajs oddać zaraz. Ziomek, ja cię pozdrawiam. Jesteś, rządzisz.
A ja nie.
Ja pierdzielę. On, on mi dał dwa, trzy auta. Nie, piszę do niego na P M C.
P M. Które to? A. Przyda ci się.
LOL!
Spoko.
O mój Boże. Ile ludzi się zebrało.
No widzisz.
Siemanko, siemanko.
Siemanku.
Siemka.
Ten ci nawet klęka.
Siemanko. Ej, w ogóle ogólnie... Czemu wy macie przed nikami ety? O co, o co chodzi?
Nie wiem, jakoś tak.
To już nie jest modne, musisz to zmienić.
Przepraszam.
<laughs>
Ale, ale, ale bicie po później, okej?
To będzie po prostu e, odcinek pełen wrażeń i przygód.
Pełen obrażeń.
O, dokładnie. Pełen obrażeń zadanych przez administrację tego serwera.
<laughs>
To może e, pojedziemy, pójdziemy zobaczyć, gdzie stoją moje nowe auta, e, które Vigro mi dał, bo dał mi je.
Ale to Mesa, Mesa i Sadler, tak?
Mesa i Sadler, ej, jedymy to zobaczyć.
No.
Gdzie on, gdzieś, gdzie to stoi, gdzie to... Bobcat! I Mesa. Tylko, gdzie to jest?
To pewnie w Przecho.
Ja nie mam prawka.
No mam tylko to żeleji.
Masz jakieś auto? Czekaj. Mm, mapa.
Dom.
Idziemy do Przecho, tylko że ja nie mam prawka, bo jakiś typek mnie zabrał, bo jeździłem pod prąd.
Nightmare.
Jestem kultajem, jestem zły, zlisujcie mnie teraz, czekaj.
Jesteś hultajem i głupkiem.
Jestem zły, nie, nie powinienem tak robić, teraz muszę to przemyśleć.
I nie. Pomyśleć pięć razy?
Nie będę pisał żadnej, nie będę żadnej apelki pisał, bo to by było nienormalne, nie?
Czemu?
Elo, elo, wszyscy piszą, siemano, siemano wszystkim.
Tak.
Normalnie jak na live'ie, trzeba live'a zrobić. O, tam coś stoi.
Masz internet do tego? No.
Do live'ów? No wiesz, taki jakoś to trzysta sześćdziesiąt p, nie?
Mhm.
Ale tam ciągnie, no jak z C S a dało radę, to...
Uuu, ej, nie, to jak w C S A to to... Jaką masz rangę w C S ie?
To z M T A też da radę, myślę.
Uuu, ja byłem goldem, ale spadłem.
Elitarny. Ja, ja też.
Nieważne, to jest odcinek. O, patrz, to ten kupił Elegy.
Nieważne.
To Elegy jest za sto trzydzieści pięć ka. Mówię ci. Tak.
Za sto trzydzieści pięć ka? O, jest Bobcat.
O nie.
Ło, na importach!
Wypchnijmy go.
Bez jaj.
Ej, a wiedziałeś, że ten?
Nie, no nie wypychaj go.
Patrz, wiedziałeś o tej naklejce z tyłu?
No właśnie teraz widzę.
A to też jest nowość.
No, zebrałem się.
No.
Fajnie nawet wygląda, wam powiem. Ej, na importach on jest!
No widzisz? A wyjmij y, mesę. Czy nie ma mesy?
Yy, Mesa jest w tym, gdzieś na jakimś uboczu.
U.
Niestety. No więc nie pokażemy jej. Mm, ale i tak dziękuję.
Patrz ile osób tutaj.
No, ludzie się zebrali.
Ej, patrz, zostanę ja i ty. Mm. Osób do mnie zero. <laughs> Tu.
Gdzie ty jesteś? Aha, tam. E. O, dobra, pozdrowimy tutaj wszystkich, którzy tutaj są.
Witaminek, szalony pomidorek, Rusek, Mad, Dawid i Mad Gold.
Siema, pozdrowisz nas. Wszyscy, którzy tutaj są, czyli Szalony Pomidorek, Matt, Dawid piętnaście, y, Mood, Mod, Gold, y, dziewiętnaście, Rusek dziesięć.
Yeah.
Wszyscy zostają pozdrowienia.
A ja? Ja też.
Yo. Wy to tylko pozdrowienia.
Ja, ja też chcę.
Masz kropkę na końcu, to nie ty prawdziwy tasaka.
LOL.
<laughs> Masz kropkę na końcu, to ty nie jesteś prawdziwy tasaka.
Ma B.
Lol, podróbka. Przez U otwarte.
Ej, przecież ty tłumaczyłeś, że właśnie twoja podróbka ma bez kropki, a ty masz z kropką.
Wiecie, taki, taki wiecie. No, ktoś tu nie odci- ogląda odcinków. To kurwa poka samochody. No to dajcie mi wyjść.
Ej, kika dostał. No, za C B K.
Tak? No, chciałem mu pokazać samochody.
Samochody.
Mm, mm, będę płakał. Zobaczcie, to ma im importy to są, nie?
Mhm.
Ale będę się woził w następnym odcinku. Już za dwa dni.
Już za dwa dni.
Już za dwa dni poczuję moc tego auta.
Poczuję moc moich importów.
Dlatego, że dostałem bana, dostałem prawo. I tyle, no będę płakał, no co z tego powodu zrobię, no. Kiedy będzie filmik? Ej, nie wiem, może dzisiaj nawet go wstawię, tego starszego.
Dzisiaj? Co ty gadasz?
No, bo jestem taki, taki nagrywacz, nie?
Mhm.
Że od razu wszystko renderuję, wszystko od razu dla widzów wszystko.
Dobrze, ej, dobrze. Tasaka. Tasaka. To, to ja, to jak, jak...
Kto tu stoi? O, tutaj stoi u mnie jakiś unek.
Ej, to może się umówimy po odcinku na jedną godzinę kiedyś.
No.
No na, że ja i ty wstawimy w tej samej godzinie, czy nie?
Jaką na jedną godzinę? No nie wiem, nie wiem, to będzie zły pomysł.
Dwa na dziesięć wyjazd.
Nie, nie, po prostu nie, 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 nie podoba mi się, nie podoba mi się.
W ogóle skończ.
Nie, nie. No dobra, dobra, słuchajcie, koniec odcinka.
Ej, nie, czekaj, jeszcze dwie minuty do szesnastu.
Nie, nie, nie obchodzi mnie to, już, już to się nie liczy.
Minuta.
Dzisiejszym bohaterem odcinka jest Vigro. Piszcie kolejne propozycje w odcinkach i tyle. Kolej z Message System dał mi pięć tysięcy, dał, sprzedał mi auto za podatek, dwa samochody. Więc docencie to, kuźwa, że jeszcze dla was nagrywam. Tu widzicie ten gruby hajs wypływa.
<laughs> I, i tak powiedzą, że, że się sprzedałeś.
No i tak powiem, że się, że spinam dupę i w ogóle, ale to już wasze zdanie.
Ale ej, i, i też powiedzą, że, że admini ten, że, że masz wtyki u adminów.
Dokładnie. Przecież to było ustawione, specjalnie mi dali tego kika, żeby wszyscy zobaczyli, że jestem na serwerze.
No. No jasne. Na P N przed odcinkiem.
Logiczne. <laughs> No, tylko że po prostu nie zauważyliście tego. Dobra. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli się spodobało, wiecie co tam robić. Ja się z wami żegnam.
Siema, elo, narapis ją.
Siemano.